Jeżeli chcesz osiągnąć wymarzoną sylwetkę, poprawić swoje zdrowie i sprawność, to w kilku słowach powiem Ci, jak to osiągnąć oraz jak wygląda opieka w naszym klubie. Pierwszym krokiem w osiągnięciu Twojego celu jest przeprowadzenie wywiadu medycznego. Porozmawiamy na temat Twojego zdrowia, ewentualnych przeciwwskazań, doświadczenia oraz celu treningowego. Następnym krokiem jest przeprowadzenie kilku prostych testów fizycznych, dzięki czemu wiemy, czego potrzebujesz i jak powinien wyglądać Twój szyty na miarę trening, jakie ćwiczenia powinny być w Twoim indywidualnym programie treningowym. Z naszymi podopiecznymi pracujemy w oparciu o tętno wysiłkowe, dzięki czemu mamy bardzo precyzyjnie określoną intensywność treningową. Daje nam to bardzo dobre i spektakularne wyniki wśród początkujących i zaawansowanych podopiecznych. Dokonujemy analizy składu ciała, dzięki czemu kontrolujemy tendencję z zakresu poziomu tkanki tłuszczowej oraz poziomu masy mięśniowej.
Cześć, nazywam się Patrycja, jestem trenerką z Body Movement. Serdecznie zapraszam do nas na siłownię. Jeżeli chcesz zadbać o swoje zdrowie, o swoją sylwetkę, to chętnie Ci w tym pomogę.